Cholera, myślałem, że androidów tu nie wpuszczają. No, co jest?
Poruczniku Anderson? Jestem Connor, android przysłany przez CyberLife. Byłem na komisariacie, ale nikt nie wiedział, gdzie pan jest. Powiedziano mi, że mógł pan wyjść się napić. Znalazłem pana już w piątym barze.
Czego chcesz?
Przydzielono dziś panu nową sprawę. Morderstwo. Z udziałem androida CyberLife. Wedle procedur w takich przypadkach firma przydziela do pomocy śledczym wyspecjalizowany model.
Nie potrzebuję żadnej pomocy. A już na pewno nie od plastikowego pajaca. Bądź dobrym robocikiem i wypierdalaj stąd.
Poruczniku, powinien pan przestać pić i pójść ze mną. To ułatwi sprawę nam obu. Rozumiem, że niektórzy ludzie czują się niekomfortowo w obecności androidów, ale jestem tu.
Ja się czuję bardzo komfortowo. Idź w cholerę, zanim ci przywalę tak, że cię fabryka nie pozna.
Chyba możemy już iść.
Ty mały fiucie! Zaraz się tu kurwa zapierdolę.
Straciłby pan odznakę, a szkody musiał pokryć z własnej kieszeni. Napomknę tylko, że jestem wart fortunę.
Te cuda techniki. Już nawet dupków potrafią programować. Muszę iść. Służba wzywa.
Siedź tutaj. Ogarnij.
Zgodnie z wytycznymi mam panu towarzyszyć, poruczniku.
Słuchaj, jebią mnie te całe twoje wytyczne. Mówię, że masz czekać, więc zamknij pizdencję i grzecznie czekaj.
Joss Douglas, kanał 16. Potwierdza pan, że to było zabójstwo?
Niczego nie potwierdzam.
Policja Detroit. Gówno się od nich dowiesz.
Androidy nie mogą przejść dalej.
Jest ze mną! Powiedz mi, czy ty kurwa jesteś głuchy?
Pana rozkaz był sprzeczny z moimi instrukcjami.
Jesteś cicho, niczego nie dotykasz i mi się nie plączesz, jasne?
Tak.
Cześć, Hank! Już myślałem, że się nie pojawisz.
Taki miałem plan, tylko ten mi go popsuł.
No, sprawiłeś sobie androida, tak?
<laughs> Bardzo śmieszne. Powiedz mi, co zaszło.
O 8:00 zadzwonił do nas właściciel. Lokator parę miesięcy zalegał z czynszem, więc poszedł sprawdzić, co jest grane. No i znalazł zwłoki. O Chryste, panie, jaki sztynk! Było gorzej, dopóki nie przewietrzyliśmy. Ofiara nazywa się Carlos Ortiz. W papierach ma kradzież i napad z bronią w ręku. Sąsiedzi mówią, że był bardzo cichy. Siedział w mieszkaniu, rzadko kiedy go widywali.
O, do takiego czegoś bez sensu ściągać ludzi w środku nocy. Było zaczekać do rana.
Myślę, że kisił się tu dobre 3 tygodnie. Koroner powie nam więcej, jak dotrze. A tutaj leży nóż kuchenny. Pewnie narzędzie zbrodni.
Są ślady włamania?
Nie. Właściciel mówił, że drzwi wejściowe i okna były zabite od środka deskami. Zabójca nawiał tyłem.
Co wiemy o jego androidzie?
Niewiele. Sąsiedzi mówią, że miał jednego, ale nie zastaliśmy go tutaj. A, muszę się trochę przewietrzyć. Rozgość się tu. Będę na zewnątrz, jakby coś.
Chryste, co ty wyprawiasz?
Analizuję krew. Dostaję wyniki od ręki. Przepraszam, mogłem uprzedzić.
Dobra, tylko weź już i nie jedz więcej dowodów, okej?
Dobrze.
Kurwa, jebana mać, nie wierzę. Litery są idealne. Zbyt staranne, człowiek tak nie pisze. Chris, czy to napisano krwią Denata?
Tak mi się wydaje. Pobieramy próbki do analizy.
Został dźgnięty 28 razy.
Ano. Zabójca chyba za nim nie przepadał. Mordo. Nasz Carlos lubił sobie przyćpać. Chris, zrób analizę toksykologiczną.
Oczywiście, poruczniku. Mike, skończyłeś pobierać próbki?
Ta, finito.
Drzwi zamknięte od wewnątrz. Sprawca musiał wyjść tędy.
Nie ma żadnych odcisków buta poza dziesiątkami oficera Collinsa.
Minęło kilka tygodni. Mogły się zatrzeć.
Nie. Na takim podłożu z pewnością by zostało. Dawno nikogo tutaj nie było.
Poruczniku, chyba już wiem, co tu zaszło.
Ach, tak. No, to słucham.
Zaczęło się w kuchni.
Ślady świadczą o szarpaninie. Pytanie brzmi, co tu tak naprawdę zaszło?
Ofiara zaatakowała androida kijem.
Zgadza się ze śladami. Mów.
Android dźgnął ofiarę.
Czyli co, android próbował się bronić, tak? Dobra, co potem?
Ofiara uciekła do salonu.
Ofiara próbowała uciec napastnikowi. No dobra, to ma sens.
Android zamordował ofiarę nożem.
Okej. Twoja teoria nawet się klei. Ale dalej nie wiemy, gdzie zniknął android.
Cios kijem go uszkodził i zaczął tracić tyrium.
Co tracić?
Tyrium. Niebieską krew. Płyn, który zasila nasze biokomponenty. Odparowuje po kilku godzinach i nie widać go gołym okiem.
Ale ty pewnie jesteś w stanie go zobaczyć.
Tak jest.
Ej, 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 co ty robisz z tym krzesłem?
Chcę coś sprawdzić.
Sprawdzaj.
Ja się tylko broniłem. Chciał mnie zabić. Błagam cię. Nie mów im.
Connor, no co tam się odpierdala?
Poruczniku, tu jest!
Kurwa mać. Chris! Ben! Chodźcie tu, ale szybko! Dalej!